Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś, 20 maja 2025 roku, w liturgii Kościoła stajemy przed fragmentem z Ewangelii według świętego Jana, w którym Jezus mówi nam o mocy prawdziwej miłości i pokoju, jaki z niej płynie. Nasz Pan przypomina nam, że Jego pokój nie jest jak ten, który oferuje świat. Jego pokój jest głębszy, trwały i wypełnia nasze serca nawet w najtrudniejszych chwilach. Zastanawiając się nad tym fragmentem, jesteśmy zaproszeni, by zrozumieć, co naprawdę oznacza żyć w pokoju Chrystusowym. To znacznie więcej niż brak konfliktu czy zmartwień. To wewnętrzny stan serca, który trwa nawet pośród burzy. Wyobraźmy sobie morze. Na powierzchni mogą wzbierać fale, ale na dużej głębokości woda pozostaje spokojna i niezmącona. Tak samo możemy żyć w pokoju Chrystusa. Cokolwiek dzieje się wokół nas, zmartwienia, trudności, niepewność, Chrystusowy pokój może nas umacniać, jeśli tylko pozwolimy Mu wypełnić nasze serca. Jezus wzywa nas do miłości, która przekracza granice. To miłość, która jest cierpliwa, uprzejma, a przede wszystkim miłość, która przynosi pokój. Każdy nasz gest dobroci, każda okazana miłość jest krokiem w stronę tego pokoju. Każda modlitwa, choćby szeptana w ciemności, jest światłem, które rozmywa cienie zwątpienia i strachu. Drodzy, zastanówmy się dziś, czy naprawdę poszukujemy tego pokoju, który daje Jezus. Czy nasza codzienność jest przesiąknięta miłością, którą On nam zostawił? Czy potrafimy dostrzegać Jego obecność wśród naszych najbliższych, w pracy, w życiu codziennym? To wezwanie do refleksji nad tym, co jest prawdziwym źródłem spokoju w naszym życiu. Czy powierzamy nasze troski Chrystusowi? Czy potrafimy zaufać Mu nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się być poza kontrolą? Zachęcam was, byście w tej chwili znaleźli chwilę ciszy, uspokoili serce, otworzyli się na głos Chrystusa, który mówi: Pokój mój daję wam. Na zakończenie pomódlmy się wspólnie. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za dar Twojego pokoju. W chwilach niepokoju i zamętu przypominaj nam, że Ty jesteś z nami. Naucz nas kochać tak, jak Ty nas kochasz i pomóż nam szerzyć Twój pokój w świecie. Napełnij nasze serca swoim światłem, abyśmy byli Jego odbiciem dla innych. Amen. Niech pokój Chrystusa pozostanie z wami na zawsze. Błogosławionego dnia, pełnego miłości i nadziei.